Dzień dobry kochani, z tej strony Dzielas Podróże Małe i Duże. Dzisiaj znowu trochę inaczej. Zawsze było tylko i wyłącznie o zamkach, tym razem przespaceruję się z wami po sandomierskiej starówce. Powiem wam szczerze, że jestem troszkę zdziwiony, bo mamy czternastego lipca, a jak możecie sobie zaobserwować, starówka w ogóle nie tętni życiem. Miasto jest naprawdę fascynujące. My polecamy na pewno, jeżeli wpadniecie tutaj z taką krótką wizytą jak nasza, odwiedzić sandomierski zamek. Do tego obowiązkowo dokładamy podziemia, które zrobiły na nas olbrzymie wrażenie. Sama trasa jest naprawdę fajnie zorganizowana, a w taki ciepły dzień jak dzisiaj to te piętnaście stopni, które tam jest, to robi niesamowite, niesamowitą robotę. Do tego obowiązkowo e, brama Opatowska, z której rozpościera się niesamowity widok na całe miasto. Jest tutaj jeszcze wiele atrakcji na pewno, chociażby relikty w katedrze tutejszej, ale no niestety czasu jest tak niewiele, że starczyło nam tylko na te trzy obiekty. Do tego na spacer po starówce na pewno należy dodać jeszcze ucho, ucho igielne, które również jest ciekawym elementem. Dodatkowo, jeżeli ktoś jest bardzo fanem ojca Mateusza, to może sobie pójść do jego muzeum. Piękne miejsce, naprawdę, tylko no widzicie, godzina dwudziesta trzydzieści, połowa lipca, miasto turystyczne, a tutaj pustki. Sam się obawiam, czy tu będzie gdzieś możliwość wypicia tego sławetnego sandomierskiego cydru. Jeżeli Wam się film spodoba, jeżeli będziecie dalej chcieli, żeby to nie tylko zamki znalazły się na takich filmach, to dajcie łapkę w górę. Na razie.